Około godziny dwudziestej trzeciej dwójka znajomych znajdujących się w samochodzie dostawczym śpiewa po tym, jak utknęli w korku. Według osoby, która przesłała to nagranie, mężczyźni utknęli w korku z powodu wypadku. Na tej samej autostradzie, po której poruszali się mężczyźni, motocyklista zderzył się z ciężarówką. Niestety, ale zmarł w wyniku uderzenia. Ci jadą tą drogą kilka godzin później i dzieje się to. W momencie, gdy mężczyźni śpiewają, coś pojawia się za tylnią szybą pojazdu. Możemy zobaczyć twarz bez ciała, żaden z nich tego nie zauważa, aż do momentu, gdy nie obejrzeli nagrania. Wierzą oni, że była to twarz motocyklisty, który zginął na tej samej drodze. A nawet jeśli nie był to motocyklista, to są przekonani, że musiała być to jedna z wielu ofiar, które straciły życie na tej drodze. A ty co o tym myślisz? Czy ta rzekoma twarz może być przypadkiem pareidolii? Czy rzeczywiście kamera uchwyciła coś paranormalnego? W lokalnej piekarni kilkoro dzieci cierpliwie czeka, aby dostać nieco słodyczy od piekarza. Jest Halloween, a piekarnia rozdaje słodycze tym, którzy przyjdą. Wszyscy dostają cukierki oprócz jednego dziecka. Stoi kilka metrów od grupy, pozornie ich obserwując. Może być nieśmiałe i waha się, czy zrobić krok naprzód, albo jak wiele osób zauważyło, może coś widzi. Na samym początku filmu chłopiec mówi: spójrzcie na to, jakby zauważył coś przed sobą. Nawet wskazuje na to, co widzi, gdy nagle dzieje się to.
Gracias.
Z jakiegoś powodu chłopiec nagle zatrzymuje się w miejscu, jakby coś blokowało mu drogę. Stoi nieruchomo i wpatruje się w coś niewidzialnego, ale potem dzieje się coś, co wygląda, jakby ktoś popchnął chłopca na ziemię. Osoby, które widziały ten film, jednoznacznie twierdzą, że coś go popchnęło. Więc czy rzeczywiście mogło być to zjawisko paranormalne, czy było to coś innego? Trudno jednoznacznie stwierdzić, ale im więcej oglądasz ten klip, tym trudniej odpowiedzieć na to pytanie.
Ten film został opublikowany na Instagramie, a cała akcja rozgrywa się w miejscowości Jemen, gdzie właściciel uchwycił coś przerażającego na kamerze bezpieczeństwa. Pracował w późnych godzinach nocnych, gdy nagle weszła kobieta, jednak było z nią coś nie tak. Rzekomo jej ręce wyglądały nienaturalnie, a jej głos zmieniał swój ton oraz jej twarz również wyglądała dziwnie.
ها.
ليش فتح ديوان؟
اي
ليش ما تفتح أي شيء ثاني؟
مش خلاص.
لا تستقر، أنا ملاك، لا تستقر. ما تشتي؟
ولا شيء، ما فيش والله،
كم تشتي زلط؟
خلاص ولا حاجة.
لا تستقر.
طيب حالك.
خاطرك.
الله
من مات عليك؟
ها؟
من مات عليك؟
ولا واحد.
خاطرك.
والله
اشتي زلط.
ما بيشتغل، ما عاد مزوها.
خاطر.
يلا لا ماشي.
بيت الأربعين.
طيب.
لو طالع علي لو الزبال موجودة عندك.
طيب.
Pierwszą rzeczą w tej kobiecie, która rzuca się w oczy, jest jej blada cera. Skóra jest podobna do osoby, która jest chora lub zmarła. Wiele osób w komentarzach twierdzi, że był to wyraźny przypadek złej istoty udającej człowieka. Pod opisem filmu możemy zobaczyć również wzmiankę o tym, że tam gdzie kobieta powinna mieć stopy, widoczne są kopyta. Trudno stwierdzić, czy to prawda, ponieważ jakość filmu nie jest najlepsza. Ale nagła zmiana głosu i dziwne pytania, takie jak powtarzanie w kółko kto zmarł, jeszcze bardziej czynią tą osobę przerażającą. Ale jak w przypadku większości filmów, tobie pozostawiam ostateczną opinię. Kto lub co przyszło odwiedzić właściciela sklepu późnym wieczorem. dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku kobieta Shirin Ann zauważa coś dziwnego w swoim mieszkaniu. Coś, co ją niepokoi. Po tym incydencie natychmiast wyciąga telefon, aby opisać szczegółowo wydarzenia, które miały miejsce. Wszystko zaczęło się kilka dni temu, gdy Shirin była w domu z dziećmi.
Be ffwc di hwnna?
Według Shirin nie był to incydent, którym należało się martwić, ponieważ myślała, że sąsiad przeprowadza jakiś remont. Ale następnej nocy wydarzyło się to ponownie.
Granda. O, patrzymy bo Snip.
To właśnie moment, w którym Shiren zdała sobie sprawę, że za te dźwięki najprawdopodobniej nie odpowiada sąsiad, ale ktoś lub coś innego. Jednak następnej nocy nie słyszała żadnych dźwięków. W pewnym momencie postanowiła wysłać zdjęcie na Snapchata z informacją, że idzie spać, gdy uchwyciła to. Shiren nie miała pojęcia, że na zdjęciu, które zrobiła, coś się pojawiło. Dopiero jeden ze znajomych, który zobaczył tą fotografię, poinformował ją o tej dziwnej anomalii. Gdy się dobrze przyjrzysz, możesz zauważyć, jakby ktoś lub coś patrzyło na nią. Kobieta do dnia dzisiejszego wierzy, że to coś jest odpowiedzialne za dźwięki w jej domu. Kochani widzowie GhostLab, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dobiega końca, a my chcielibyśmy podziękować Wam za każdy wspólnie spędzony moment. To był niesamowity rok pełen tajemniczych odkryć, mrożących krew w żyłach historii i niezwykłych podróży do miejsc, gdzie granica między światem żywych a umarłych wydaje się wyjątkowo cienka. Dzięki Waszemu wsparciu i zaangażowaniu nasz kanał mógł się rozwijać, a my mogliśmy dostarczać Wam jeszcze więcej ekscytujących materiałów. Wasze komentarze, udostępnienia i pozytywna energia są dla nas największą motywacją do dalszej pracy. Niech nowy rok przyniesie Wam mnóstwo radości, sukcesów i oczywiście jeszcze więcej tajemnic do odkrycia razem z nami. Dziękujemy, że jesteście. Do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.